Dzisiaj porozmawiamy o, moim zdaniem, jednym z, wa- z ważniejszych elementów wybaczania, wybaczeniu samemu sobie. Bardzo często jest tak, że do czynów, które zrobiliśmy, podchodzimy bardzo ostro w stosunku do siebie, bardzo mm, nie potrafimy odpuścić, nie potrafimy sobie samemu przebaczyć, że coś zrobiliśmy. Jeżeli my faktycznie, nawet y, czując właśnie coś takiego, że nie możemy przestać <clears throat> o tym myśleć, nie potrafimy zapomnieć, nie potrafimy sobie samemu przebaczyć, no to chyba jest najlepszy dowód na to, że my tego żałujemy, że teraz już byśmy tak nie postąpili, że drugi raz byśmy tego błędu po prostu nie zrobili. Skoro tak jest, no to czas sobie wybaczyć. Jeżeli sobie nie wybaczamy, to brniemy w takim mule naszej przeszłości. Będąc w tym mule, nie możemy iść naprzód, nie możemy zająć się nawet teraźniejszością, co, co dopiero mówić o e, jakiejś fajnej przeszłości. Jeżeli faktycznie żałujemy tego, co zrobiliśmy, to po prostu sobie przebaczmy. Jaki może być powód, że często nie potrafimy, czy może właśnie nie chcemy sobie przebaczyć? Otóż jednym z, jedną z sugestii Iwony jest to, że nie potrafimy, a wręcz nie chcemy przeszłości zostawić w przeszłości, nie chcemy sobie wybaczyć, ponieważ nam jest tak naprawdę wygodnie roztrząsać to, co było, żyć tą przeszłością, e, właśnie taplać się w tym mule naszej przeszłości, zamiast tamto zostawić i sięgnąć po nowe, zamiast wziąć się do roboty, żeby naprawiać ewentualnie to, co się w przeszłości źle zrobiło, zamiast kreować swoją fajną, lepszą przyszłość, to nie, my cały czas siedzimy w tej przeszłości, bo tam po prostu nam jest lepiej. W cudzysłowie oczywiście. Ale lepiej z tego względu, że my to znamy. Znamy, to jest fajne, że to znamy, tak? Bo <clears throat> nic innego w tym fajnego nie ma. No ale dla nas jest to taka właśnie bezpieczna strefa, można potaplać się cały czas w tej, w tej przeszłości, my to znamy i nic niebezpiecznego nas w nowych rzeczach nie czeka. A właśnie o to chodzi, żeby sięgać po nowe, żeby rozwijać się, żeby żyć nowymi sprawami, a nie cały czas rozgrzebywać te stare. Bo jeżeli będziemy cały czas żyli tymi rozgrzebanymi rzeczami, których nie potrafimy sobie wybaczyć, no to tak naprawdę marnujemy swoje życie, ponieważ to już było i trzeba iść dalej, do przodu.
Jak można sobie wybaczyć? Jest bardzo dużo pomysłów na to. Po pierwsze, faktycznie uświadommy sobie, czy byśmy drugi raz to zrobili. Jeżeli nie, jeżeli faktycznie żałujemy, no to już są, myślę, że najlepsze podstawy do tego, żeby powiedzieć sobie: wybaczam sobie, idę dalej do przodu. Możesz napisać list, który, <clears throat> w którym przebaczysz sobie, napiszesz, jak ci źle z tego powodu, że to coś było zrobione, że to coś zrobiłeś, zrobiłaś. Później spal ten list, popiół gdzieś tam rozsyp na wietrze i tego już nie ma. To już jest przeszłość, poszło. O tym możesz zapomnieć yy, i możesz iść do przodu. Jeżeli dotyczy to jakiejś osoby, której z-, zrobiło się krzywdę, no to warto naprawić tą krzywdę, chociażby po-, podejść do niej i powiedzieć przepraszam. Jeżeli nic więcej już nie możemy zrobić. Jeżeli możemy jakoś jeszcze zrekompensować to, co zrobiliśmy tej osobie, zróbmy to. Jeżeli nie ma z kolei już z nami tej osoby, bo już po prostu odeszła, to czyniąc pewne rzeczy, z których wiemy, że ona mogłaby być zadowolona, przykładowo nie ma już naszych rodziców, a wiemy, że chcieliśmy ich jeszcze za coś przeprosić, że zrobiliśmy im w jakiś sposób krzywdę. Żyjmy tak, jakbyśmy chcieli, żeby... jakbyśmy wiedzieli, że im się to będzie też podobać, tak? E, robiąc rzeczy, które by się im podobały, myślmy o nich ciepło. I to też e, pomaga wybaczyć samemu sobie. Zastanów się, ile jeszcze rzeczy masz w sobie, które nosisz każdego dnia, które są jak taki plecak pełen wypełniony kamieniami, który codziennie rano jak wstajesz, zakładasz na plecy. I to jest pierwsza rzecz, którą robisz. Zastanów się, jakie to są kamienie i po prostu zrób wszystko, żeby plecak opróżnić, żeby nie trzeba było dźwigać tych kamieni, żeby zdjąć ten plecak z pleców i wstać rano w pełni sił, wstać z pełnym zadowoleniem, z radością, że jest nowy dzień, że masz nowe możliwości, że to, co było, to było, wyciągnąłem z tego lekcję i zaczynam nowe, lepsze życie, które tak naprawdę zależy tylko ode mnie. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia jutro.